Идем, Юра.
Dzień dobry, dzieci!
Тащи, что может понадобиться.
Dzisiaj kontynuujemy naszą podróż z Hanem. Ha, ha, ha. Dobra. Dobra. Idźmy, bo tutaj się będą jakieś wiksy dziać. Będą nas atakować i w ogóle, i w ogóle. O, tu są. Ja pierdzielę, ile ich tu jest.
Очередная атака?
Да. Они прорвали внешнюю оборону. Тут все, кто выжил. Не надеюсь уже дожить до завтра.
Откуда ползут чудовища?
Co, trzech przeżyło?
Как обычно. Из левого туннеля. И из перехода тоже.
Вы что, не взорвали тоннель, как я вам говорил?
Мы отправили туда группу саперов, но они не вернулись. И взрыва не было. А больше нам некого послать.
Ты хочешь изменить судьбу своей станции, да, Артем? А с этой станцией судьба еще более безжалостна. Мы должны помочь.
Jasne, jasne, pomożemy.
Найди останки саперной группы. У них должна быть взрывчатка. Зайди в левый тоннель, так далеко, как сможешь. Установи мину и беги назад.
To będzie fajne.
Что касается перехода, его уже пытались обрушить, но упыри, похоже, прорыли себе путь. Там где-то есть гермоворота.
Ja sam mam to zrobić!
Постарайся закрыть их или взорвать.
A ty co?
Я останусь с уцелевшими.
Ho, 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 ho.
Если тварей окажется слишком много, замани их на наши позиции.
Jasne, jasne. W naszym kierunku. Super, super. Co to było takie mignięcie? Fuck, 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 fuck. Wybaczcie. To ja się rozkupiłem. Przestałem skupiać w każdym razie. Okej. Okay. Momencik. Dobra, już jestem. No jak ja mam tam gdziekolwiek pójść, jak oni tutaj... A chciałem coś powiedzieć, a tu mi strzelają i strzelają. Popatrzcie, tam jest przejście do góry. Dosyć śmiesznie jest tutaj wszystko pozabezpieczane, więc nie wiem jak... Tam gdzieś muszą być ci ocaleli chyba. Aha, chyba że w tych koszykach tu jest jakieś przejście do góry. Słabo tam widać, co tam w ogóle może być. No ale cóż. Gdzieś tu są chyba w tym są ocaleli. Tu. Tam do góry jest przejście. No widzicie, albo to jest wyjście na górę, albo to jest przejście na inną stację. Nie jestem pewien, dobra. Boże. No przesrana sprawa, jak ja mam tu przejść? Jeszcze jeden SMS i jeszcze raz. Trololololololo. Dobra, uspokoiło się. Muszę zobaczyć, gdzie ja mam iść w ogóle. Przeklęto. Znajdź sposób na zamknięcie śluzy, odszukaj martwych żołnierzy i bombę.
No to kij. To pobiegnę. O, misio. Podbiegniemy kawałek. Jest jakieś wejście u góry. A, tu byli ludzie, tak? Cholera. Holender. Gdzie ja tu mam iść? Tu jest jakieś przejście do góry. Spierdzielaj no. Co tu było? Jest jakiś dym. Muszę się cofnąć. Dobra, mapę włączmy. Idźmy za wskaźnikiem. Aha, wskaźnik właśnie tu wskazuje. Hurra! Mam mało masek. Ej, nie miałem jak kupić. Nie jest jakoś najszczęśliwszy ten shotgun, no ale cóż. Śmiesznie się go ładuje, muszę spamować R, żeby go naładować. Teraz gdzieś tam, tak. Tu coś jest. O, w cholerę. Okej. Czyli już... A nie, tutaj ta śluza była, tak? Myślałem, że to ta bomba. A zawaliłem coś i tu coś Aha! Tu jakiś słup trzymał strop, trzymał śluzę. Śmieszne. Dobra. Okej. A co to? A to jest karabin. Czy no, to jest akurat kasznik. Kof. O, cholera. Wow. Troszkę się wystrachałem ich. Przepuścicie mnie? Nie, mam iść tam, tak? Okej, dobra. Nie, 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 zostawcie mnie. Okej, dobra, zrozumiałem, mam nie podchodzić, okej. O, fuck. To są martwe. To są jakieś amunicja, tu będzie.
Okej, ja mam dalej maskę oczywiście, tak? Ciekawe po co? Zapominam zawsze o niej. Okej, mam bombę. Spierdalaj, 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 spierdalaj. O. Dobra. I teraz powiedz mi, gdzie ja mam iść z tą bombą. Tutaj gdzieś. Aha, też nie tutaj, tak? O, fuck you. Myślę, że mi chyba latarka się kończy. Właśnie. Podładujemy sobie troszeczkę. O, lolololol, dobra. Przeładujmy tą strzelbę. Okej. O, znowu. O, nie. Tu gdzieś mam iść. Jak daleko? Następny dzień. O, w dupę. Co on tu schował się? Tu stąd wychodzą, tak? O, la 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 la. Ciekawe, kiedy zrobi boom. O, wow, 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 wow. O, fuck! O, fuck! O, fuck! Wow. Wow, goniło mnie! Ci tu dalej stoją. No, zrobiłem.
Большая битва за маленькую станцию выиграна. Дальше я не пойду. Я новенький здесь.
O, co?
Тоннели обрушились. Если ты все еще собираешься в полис, тебе придется идти в обход.
Okrężną drogą, którędy?
Отсюда тебе дорога прямо до Кузнецкого моста. А потом придется идти по станции, принадлежащей или красным, или фашистам.
Co?
Пойдем.
Absolutnie nie!
Кузнецкий мост — независимая станция. На ней у тебя не возникнет сложностей. Другое дело коммунисты. Они там строят прекрасный новый мир, но старыми методами.
Kuźnia to kuźniecka jakaś? Fuck, co to jest?
Все прелести государства строгого режима налицо.
Państwa
На Кузнецком мосту разыщи моего знакомого, Андрея, мастера.
znajomego
Скажи, что от меня, он тебе поможет.
kowala?
Храм надежды. Даже в нынешние времена мы не можем избавиться от вещей, которые делают нас людьми.
No nie można. Przyklęknę. To jest jakieś przejście? Aha, jest faktycznie. To jest ten, zejście na dół. Mam ci pomóc? Nie. Okej. O, ale popieprzyli treść książki, dobra. To...
Вот и все.
Jaka
Забирайся.
Han, no bez jajców. Ej, Han ze mną poszedł w ogóle do Kitajgorodu, w ogóle nigdy się nie natknąłem na czerwonych i tak dalej.
Помни, все зависит от тебя и только от тебя.
Dzięki.
До встречи, Артем. И удачи тебе.